A diabeł chce zmieniać, ulepszać. Słyszycie, ulepszać. Już jemu mało, że krowa cieli się. Gdzie to on chce, żeby się źrebiło? O, do czego idzie? Krowy będą się źrebili, kobyły cielili, owieczki prosili. Chłop z chłopem spać będzie, baba z babą. Wilki latać będą, bociany pływać. Słońce wzejdzie na zachodzie, a zajdzie na wschodzie.
A Pan Bóg? Co na to Pan Bóg?
Tym bieda, że Pan Bóg coraz starejszy, coraz częściej odpoczywa, a diabeł nachalnieje z roku na rok. Wojny teraz jedna za drugą, jak nie tu, to tam. Strasznie dziś ludzie zaczepne. Biją się i biją.
A mniej więcej o co?
Tego za bardzo nie wiadomo. Krew się w ludziach gotuje. Jeżdżą, wyjeżdżają, przyjeżdżają. Oszukaństwo, złodziejstwo, kurestwo, Sodoma, Gomora.